Piąty, o ile dobrze liczę, legendarny Star Drop. To legendarny zadymiarz! Let's go! Mamy to! Ultra Trophy Box. Otwieramy i uwaga, uwaga, ile będzie itemów? Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś, tak jak widzicie, zagramy sobie w Brawl Stars i mamy do otworzenia dzisiaj kilka legendarnych Star Dropów, Omega, znaczy w sensie tego Ultra Trophy Boxa oraz ponad dwadzieścia zwykłych, losowych Star Dropów. Także opening jest naprawdę mega, ale to mega duży i będziemy się tutaj świetnie bawić. Opening przygotowywałem na swoim minikoncie, na którym cały event nie odbierałem rzeczy, a okazało się jeszcze teraz, mam dodatkowe dwa legendarne Star Dropy z Propasa do odebrania zaległe, a tutaj zaraz będą jeszcze nowe, także otwórzmy sobie pierwszego, a wy zostawcie tutaj łapeczkę do góry oraz napiszcie w komentarzach, co wy wydropiliście cały event tych dropów. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I moi drodzy, tak jak widzieliście, wydropiliśmy sobie najpierw Hyper do Bell, więc nie źle. Ale mamy już drugi legendarny Star Drop i uwaga, uwaga, co tutaj będzie? Kolejny Hyper, tym razem do Max. Dobra, będzie to maksować. Pierwszy drop zwykły i tutaj niestety rare i super rare. No ale jesteśmy, moi drodzy, sobie tutaj w tym koncie. Nie było mnie tu miesiąc ponad. Zobaczymy, co tutaj będę miał z tego. Trochę expa, sześćset dodatkowe, dobra, dobra. Tu jeszcze esport trochę ogarniał, więc jest legendarny Star Drop, ale tego sobie zostawimy na później. Zobaczmy, co my mamy tutaj. dwieście kredytów, dobra, odbierz. Na co ja tu zbieram? Na kazę. To wiecie co? To zrobimy tak. Mam pomysła, że otworzymy sobie teraz dziesięć losowych Star Dropów, jeszcze jednego Lega Star Dropa. Potem zagramy sobie gierkę i otworzymy sobie pozostałe. Czyżby miał być legendarny z takich dropów? Jest, moi drodzy! Co tu się dzieje? Trzeci legendarny Star Drop w tym odcinku. A mamy jeszcze gwarantowane trzy. I kolejny Hypercharge. Co tu się odwala, moi drodzy? Nie, naprawdę, ja muszę chyba dłuższe przerwy na tym koncie robić, bo trzy legendarne Star Dropy już? Co tu się odwala? Ja się boję, co nam w takim razie z tego Ultra Trophy Boxa poleci, ty. Moi drodzy, przecież to chore będzie, co nam z tego dropnie. Jak wydropie nam parę skinów, albo jakiś legendarny, to oficjalnie będzie to najlepszy opening w historii Brawl Stars. Dobra, tego pakiet z Dodge'em to sobie ogarnę później. Taki fun fact, moi drodzy, wam powiem. Pewnie już wiecie i macie skina, ale jak będziecie kupowali tą ofertę w kółko i w kółko, to w końcu wam da skina. No a my dobra, otwórzmy sobie legendarnego Star Dropa i uwaga, uwaga, co tu będzie?
Kolejny hypercharge, moi drodzy. A na głównym koncie ciągle tylko jakieś niepotrzebne rzeczy dropię. To jak otwieramy te hypercharge, to czekajcie, odbiorę sobie skina. Dojedziemy tam do legendarnego Stardropa i lecimy zaraz z giereczką. Zobaczymy, jaki hypercharge będzie tym razem. Piąty hypercharge. O, Dorico. Przyda mi się bardzo. Rankedowego. Propas X P. Dobra, przyda się X P do Propasa. Co tu się odwala? Moi drodzy, czwarty legendarny Stardrop w tym odcinku za pierwszym tapem. Otwieramy i hypercharge do Angelo. Ja naprawdę, moi drodzy, nie wiem, co tu się odwala. Ja nie wiem, co tu się odwala. Jeszcze spray V I P-a, moi drodzy. Spray V I P-a, tak o. I tutaj? No już nie wiem, ale to. Ale to, co tu się odwaliło, było chore. Dobra, y, ile ja mam PowerPointów czy coś, bo może bym jakąś postać na jedenasty ulepszył. Czekajcie, co tu jest w tym karnecie? Monety, tu są dopiero PowerPointy. Ajajaj, to jeszcze nie, jeszcze nie mogę ulepszyć. Jeszcze ulepszyć niestety nie mogę, ale jest showdown, to wezmę solo. O, a może jednak? Nie, braknie monet, co nie? No braknie mi paru monet, żeby coś na jedenastą ulepszyć. Ajajaj, tego Rico chociażby, co nie? Ajajaj. Pokażcie mi tu jeszcze jakieś postacie inne, które mam. L, dobra. Na jakim mam misję? Dwie Lola, widzę. O, na Max jest misja. No to Max sobie zagramy, moi drodzy, przetestujemy. Także lecimy, moi drodzy, z giereczką. I zaraz otwieramy Ultra Trophy Boxa i jeszcze legendarne dwa Star Dropy. Ja nie wiem, co tu się naprawdę stanęło podczas tego openingu, ale ja nie będę narzekał. Mówię, jeszcze tyle Hypercharge dropi. Ja na głównym ostatnio ciągle blingi dropię z tych boxów. A hyperek mogę jeszcze bardzo dużo dropnąć. Podoba mi się ten dodge tutaj, wiecie. Aż przeganiamy go. Asza obić. No ja bym już pewnie hyperkę miał. One. Gdybym miał max na jeden. Mamy mały problem, bo dodge tu idzie. Podoba mi się to, bo nie zebrałem na rozpoczęciu żadnego Power Cube'a i to może mi tutaj... To może mnie tutaj niestety przeszkadzać trochę. Ale dostał. Kurde, no chłop na hita był. Dobra, wiecie co, ja mu nie odpuszczę. Ja go tutaj przytrzymam po prostu.
Teraz zobaczymy. Co ja zrobiłem? Podeszłem, zagapiłem się w ekran nagrywania, moi drodzy. Raz na O B S-a spojrzałem i kurde blaszka. No nic, ale na plus chociaż tyle. No zagramy później jeszcze tym Rico. Ale dobra no. Moi drodzy. Piąty, o ile dobrze liczę, legendarny Star Drop. Co tym razem? Amber! Legendarny zadymiarz! Let's go! Mamy to! Mamy to, moi drodzy! Mamy legendarnego zadymiarza! O to chodzi! No i to mi się podoba, moi drodzy. Nowy, legendarny zadymiarz Amber na moim koncie. Dzień doberek, witam serdecznie. To cóż, lecimy z Legendary Star Dropem i skin tym razem. Dobra, skin też spoko do Jackie, czyli Fishowa. No i cóż, dziesięć Star Dropów jeszcze wjedzie przed Omega Boxem, trzeba się rozgrzać. Ultra, matko, przepraszam. Od razu spray do Amber, spoko. No tu nic takiego, może jakieś monety chociaż potropią. PowerPointy, PowerPointy, monet dajcie trochę. PowerPointy, na głównym dawajcie mi PowerPointy X D. O, monety, dobra. To tutaj, PowerPointy. Błagam, daj moneta. Token doubler, ja nie mogę, tragedia. O, dwieście monet, dobra, dobra, cofam to, cofam to. To i tyle. I brakuje mi trzynastu monet, żeby ulepszyć Rico, nie gadajcie. Where is Rico? No, bez kitu. A dobra, stać mi dwa gemy dołożę. I mamy jedenastą moc Rico, moi drodzy. Piękny skin, przetestujemy sobie oczywiście. Ale chyba przyszło... Przyszedł moment, na który wszyscy czekali, czyli Omega Trophy Box. Ale no, opening też był reszta niezła, więc nie możemy chyba narzekać. Ultra Trophy Box. Otwieramy i uwaga, uwaga, ile będzie itemów? A, dwadzieścia jeden. No to za dobrze to to nie wygląda, ale może chociaż skina za błyskotki jakiegoś zrekompensujemy. No i uwaga, uwaga. Yeti Sam, okej, no mam skina superbohatera. Więc tak średnio, no i no nie jestem zbytnio zadowolony z tego, tego boksika, że tak to nazwę. Ale epicka emotka do Kenjiego, dobra, zawsze coś. Jakiegoś fajnego skina mogę sobie kupić. Nie mam pojęcia, ale dozbieram szczerze. O, jakaś tutaj Epic Pins. Wiesz, epickie emotki. No i subcio. I mamy tutaj, moi drodzy, taska. Yy, czy jest jakiś fajny tryb pod Rico? Patrz. Jest haste. O! Zagramy haste'a, bo Rico zawsze był dobry na haste'a. No i cóż, zobaczymy sobie, moi drodzy. A jeśli wy macie jakieś pomysły na fajne odcinki Brawla, to dajcie znać śmiało w komentarzach. Może któryś naprawdę przypadnie mi do gustu i któryś zrealizuję. Ja też swoje łepety nie pomysłów mam, gorzej z czasem i realizacją. Ale no, taka sytuacja.
No i dobra, zobaczymy, moi drodzy, jak to mi wyjdzie. A, bo chłop gadżeta użył. Oj, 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 dobra. Tu. Powalić. Dobra. Mamy, moi drodzy, rage'a, więc jest dobrze. Tutaj jeszcze się wbije. Dobra, ładnie. Rage dał dużo, rage dał dużo, podoba mi się to. No czekam teraz, aż wiedzie Chuck. Nie wiedzie tu, moi drodzy, Chuck, ojojoj. Ojojoj, ojojoj. Wjechał, ale da radę Edgar? Da chyba. Dał radę, brawo. Też dałem radę. Moi drodzy, jedziemy. Jedziemy, moi drodzy, twarda zadymka. Ładnie dostał safe, ładnie dostał safe. Ładujemy, nice. Safe zbity. Ostatnia, ostatnia fala, moi drodzy, to ostatnia faza. Ostatnia faza safe'u została nam do zbicia, więc nie jest źle. Tak na hyper pojechał. Ajajaj, nie udało mi się. No teraz muszą nasi obronić. Brawo, Chucka wybronili. Broń to Edgara, broń to Edgara, broń to Edgara. Nice, udało się. Edgar! No nie, no dziś nie idzie z wygrywaniem gierek. Ale opening był naprawdę, mi się wydaje, mega fajny. Że moi drodzy, jeśli filmik wam się spodobał i byście chcieli więcej odcinków P S A z openingów, zostawcie łapeczkę do góry. A my tu jeszcze mamy parę tutaj rzeczy w karneciku, więc sobie otwórzmy. No tu niestety rare'owy drop, ale mówię, na to jaki był dziś dobry opening, nikt z nas nie może narzekać. Było naprawdę, naprawdę fajnie. No i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Narka!